Jestem. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, obejrzymy sobie Mr. Beasta i spadam pomontować trochę filmów. Wydaje mi się, że obydwóch nie mam. Głów i kieł, ale chyba wezmę tego, bo głów to jest tragedia jakaś z tego co kojarzę. Nie, głów jest lepszy, no to ciekawe. Dobra, zagrajmy ziomkiem bez Hero Power. Dostaje się jakieś bonusy od Twitcha za ludzi wykorzystujących punkty kanału? Nope.
Może tym razem zrekrutujesz jakieś smoki? Nawet
Może zrekrutuję, a może nie. Ty dostajesz jako twórca? Nope. To miałbym dostawać jakieś ten za punkty kanału. What the fuck?
A teraz rozłóż skrzydła i wznieś się w powietrze. Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No to cóż. Dziękuję za reklamy. Czyli jak rozumiem, gdybym coś dostawał, to byś tego nie użył, a że nie dostaję, to użyłeś. Zrobiłem ci w bambuko, tak naprawdę dostaję 1 centa za każdy punkt zużyty na kanale. Tik, tak.
Ha, twój Plan działa. Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Mam tu dla ciebie dwa takie ziomki. Można by rzec, że nawet poziomki. Tu, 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 tu. Stwierdziłem, że już zbieram na zgolenie brody. Ale wiesz, że na to potrzeba jakieś 6000 lat?
Ha!
Robił reklamy typu szczerze zarabia z jeden grosz. No, trochę więcej. Golę brodę na zero na streamie. To byłby mizerny content, bo nie ma to żadnego sensu. Więc wiesz. A, przepraszam.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Zaglądam, jak shotgun działa. Sprytne.
Jesteś na prowadzeniu. Uda ci się utrzymać dobrą passę?
Mało przyjemna przegrana, muszę przyznać. Podobnie do karabinu.
Jaki masz dalszy plan?
Nie wiem. Czemu pytasz?
Teoretycznie mogę przerolować i poszukać trójki. No, nawet się opłaciło, no proszę. Co my tu mamy? Mamy Teragosę, mamy pirata takiego. No może pirata. Ta moja miłość do piratów jest nieskończona. I se użyjemy Hero Powerka. I tu mogę tego zafrizować i faktycznie iść w tych piratów. To jest debilne, bo ci piraci są tak słabi, że ja pierdolę. Ale mam też Teragosę. Też nie jest najbardziej błyskotliwą rzeczą. No dobra, ale pójdę może w te smoki, zobaczymy, no bo ci piraci są... Piraci to jest oskamowanie siebie samego.
Miej się na baczności.
Chyba z dźwiękiem, jak to tłumaczy, byłoby to bardziej rozsądne.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Wezmę Teragosa. A tu mamy kolejnego pirata.
A zaliż sprzętu trzeba lebiegi?
Trochę zmisowane te bufy. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej podchodziło. Czemu to wybucha, jak to tak zrobi? Rozumiem, że tu jest proch, ale co tu tworzy iskrę? Tu jest jakaś siarka, kuźwa, czy coś? Znaczy wad. A, czekaj, dowiem się. Remaining compound, paper disc, anvil, cover. A jednak się nie dowiem.
As these are struck by the firing pin, a chain reaction ignites the powder charge
Jesteś na prowadzeniu. Uda ci się utrzymać dobrą
No dobra, jest jakieś tam chain reaction. Draska jak w petardzie. Okej.
Słodziutko.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków. Twój ruch. Sprzedano! A teraz wydaj to złoto.
Zaufaj kodeksowi piratów.
Poczuj w sobie smoczy gniew.
Myślę, że ten będzie tutaj najdłużej. No dobra, no mamy piratów póki co. Jak będzie. A, czyli to wypycha te kulki. Te kulki se lecą. Kurde, ale jaką to musi mieć siłę, że te kulki jest w stanie tak wypchnąć, że one coś robią? Ciekawe.
Zawsze mówię, że dobra strategia sukcesu.
Hammer, trigger, reset. No zajebiście się z takiego shotguna strzela. Muszę przyznać.
Nic się nie stało. Ogon do...
Pirat jest, ale raczej nie kwalifikuje się do zabawy. Ty, a ja użyłem w poprzedniej turze Hero Power?
Twój ruch.
Nie no, bez sensu.
Masz tu potencjalną trójkę.
O, to już ma trochę więcej sensu.
Rozsądny wybór.
Siadów!
Zaufaj kodeksowi piratów.
Chciałbym powiedzieć, że o, niespodzianka, nie dostałem niczego ciekawego. Ale jakoś tak spodziewałem się, że chyba nie dostanę.
Byłem świadkiem prawdziwego końca!
Niech zostanie tak. Niech zostanie tak, bo cały ten świat tra la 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 la. Wygraj to, wygraj ty. To on ma słabe staty. Chyba jest szansa. Chyba jest szansa rozpierdolić szampanca. A, jeszcze bufa dostałem. Ale to w kombacie to się nie liczy, nie? Po dodanie do przyjazdu i innemu. No, raczej się nie liczy. Co robi ten pirat 9-8? Ciężko mi powiedzieć.
Takie zwycięstwo należy.
Ten? Po dodaniu karty do twojej ręki daj innemu przyjaznemu piratowi +1/+1. Czy mi się opłaca kupować to? A to sprzedaję, to na stówę. To kupuję, dostaję raz, dwa, trzy. No nie mam nawet... Nie, chyba nie opłaca mi się. Przynajmniej nie w tym momencie. Mi się opłaca kupować to. Nie, ale może zbiorę jakąś trójkę. To mi się opłaca na pewno kupić. To na pewno idzie do sprzedania. O, jest trójka, sztos. Ale tą trójkę byśmy sobie zostawili na następną turę, nie? Ale możemy zrobić taki manewr. Zagrać raz, dwa, trzy. Tu dostanę za to więcej golda. To se sprzedam. To se zagram.
Nadszedł czas!
Niech będzie tak.
Zawsze mówię, że dobra strategia to połowa sukcesu.
Też straciłem jeden golda, bo to... Ale chyba w dupie. Chyba. O nie, zabił mi takiego koksa. Niedobrze. Tu. Dwa losowe demony. Ja pierdolę, no nie wierzę.
Jaki masz dalszy plan?
Ja i tak nie sprzedaję niczego z tego stołu, nie? Czyli możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak.
Jak?
Możemy zrobić tak. No ale nie mam gdzie tego wstawić. Może wstawię sobie za tego. Ale to chyba nie jest pełnosprytne. No raczej nie wydaje mi się, żeby to miało jakiś głęboki, super, hiper mocno sens. W sumie też bardziej prędzej wolałbym tego. Nie wydaje mi się, żebym był tutaj bliski przegrania czy coś. Tu. Wywal małpę. Jaką małpę? Diablo eliminated. Diablo eliminated.
Robi się tu naprawdę gorąco.
Nie ma piratów. Jest pirat, ale mizerny. Szajs. No jest super, hiper pirat, no ale dobra, lepiej zrobić coś niż nic. Szajs. Ja pierdolę, uwielbiam tą grę. Mhm. To prosiłem się o coś nawet.
Ha! Chcesz się mocować? Tylko zerknę.
Abordażu nadszedł czas!
Zawsze mówię, że dobra strategia to
Może jakiś Hoger? 10-9 wywal. A dlaczego? Dzień dobry.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Nothing.
Dobry moment na wynajęcie nowych stronników.
Nothing. Nie chcę. Jest dwóch, ale jełopów.
To dobry moment na wynajęcie nowych stronników.
Podziwiam cię za tego Hearthstone'a dalej, serio. Praca jak praca. Nie wyróżnia się niczym szczególnym na tle innych.
Zawsze mówię, że dobra...
Ta gierka tymi piratami by nawet wyszła, gdyby kuźwa coś podchodziło, a jak są dwie tury takie liche, no to co tu kurwa można zrobić? Świetnie. O, chyba jeszcze żyje. Kurde, 1 HP, wystarczy.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Teraz gramy na typa, co odpadł, więc chwila wolnego. No tylko, że dalej... O, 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 o. To ma już trochę jakiegoś sensu.
Ten wybór.
Poproszę cię, kwiatuszku.
Abordażu nadszedł czas!
Eliza.
Dopadnie cię fart lub zguba.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
Oto twoje złoto. Niech będzie. Piraci bez Hogera są marni.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Piraci z Hogerem są marni. Piraci z definicji są marni, więc... Tylko wiesz... Jak podchodzą, no to jeszcze coś można pograć, a jak sobie dwie tury skipujesz i kupujesz tam jedną jednostkę, czy coś tam, czy dwie, no to wtedy to już jest kaszana połączona z kiszą. Ale mu splombowałem ryja. Ho, ho, ho.
W twoich stronnikach.
Nie ma piratów. Jest pirat jeden. Prościej byłoby, jakby oni się tutaj ten... No ale chyba się trzeba z nimi pożegnać niestety.
Nie znoszę przysiadu.
Jest drugi Hoger. Ciekawie. Jest kolejny pan pirat. No i z czym się trzeba pożegnać?
<laughs> Nie no, świetna kurwa propozycja współpracy. Dobra, no elo. No nie, no za późno to doszło. No co ja sobie tu mam wymyślić? No. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak tymi piratami grać. Ach.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Raczej dostać pierdol i się złożyć. Dokładnie. Dziękuję.